Szanowni Państwo, nazywam się Radosław Choiński i kandyduję na wójta gminy Sokoły. Hasło mojej kampanii: Gmina Sokoły – perspektywa na przyszłość. Jestem człowiekiem sumiennym, ale też zdecydowanie stąpającym po ziemi. Człowiekiem o wielkim sercu i dużą życzliwością do ludzi. Zaufajcie mi, a obiecuję, że będę wójtem każdego z Was. Będę starał się o nieustanny rozwój naszej gminy, w tym o poprawę infrastruktury drogowej. Nie tylko drogi asfaltowe, ale również te dojazdowe do pól. Jak również poprawę stanu gospodarki wodno-ściekowej. Chcę mieć wpływ na poprawę warunków życia mieszkańców, również tych najmłodszych, poprzez stworzenie dodatkowych, kreatywnych zajęć wspomagających rozwój wszystkich dzieci.
Jesteśmy jedną drużyną, wspólnie gramy do jednej bramki. Podaj!
Nie brakuje mi pomysłowości, ani wiary w to, jak wiele można jeszcze zrobić dla tego obszaru. Nie brakuje mi przede wszystkim chęci do rzetelnej i uczciwej pracy. Jako osoba mająca bezpośredni udział w działaniach ratowniczych i akcjach ratowniczych, chcę nieustannie wspierać działania ochotniczych straży pożarnych, jakże ważnego elementu systemu bezpieczeństwa publicznego Polski, w tym naszego regionu. Przyjaciele, jestem tu dzisiaj i stawiam czoła temu wyzwaniu. Wierzę, że zdołam sprostać nie tylko oczekiwaniom mieszkańców, ale również zadaniom, które będę stawiał przed samym sobą. Jestem świadomy, jak bardzo wymagające jest stanowisko, o które się ubiegam.
Dla naszego wspólnego dobra, dla naszej gminy, razem możemy zrobić więcej. Dlatego proszę Was o zaufanie.
Te wybory zadecydują o przyszłości naszej gminy. Dziękuję serdecznie. Radosław Choiński, kandydat na wójta gminy Sokoły.